Witam w niedzielny poranek. Jest godzina ósma, a u nas w nocy popadał śnieżek i zrobiło się biało. Wieje wiatr taki nieprzyjemny, e, zimny. A teraz zobaczymy, jak nasze zwierzaczki będą reagować na śnieg. Najpierw otworzymy kurki. Zobaczymy. O, proszę. Moje kuro, kurzątka, jak się zdziwione, no. Co też się wydarzyło? Co? Co się wydarzyło, no? No, kurka odważniejsza, tak? Odważniejsza? A kogucik? Co? Nie wychodzimy, nie? No, taki piękny kogucik. A jajeczka jeszcze nie ma. Chociaż moja kurka taka pracowita, że mimo mrozu i ten zawsze to jajeczko jest. A teraz zobaczymy kaczuchy. No, te to jak wysadzą to. O, zaraz zobaczymy. Chyba że nie otworzymy kacz... kacznika. Zaraz. Kurczę. No i teraz kaczuszki. Kaczuszka Inka. Kacznik się zamknął. No i wychodzić. I wszystkie. O! I kogucik za nim. I kaczuszki mają pecha, bo jest oczko zmarznięte. O, jak biega. O, tak. Sobie gaworzą. No. No, to hej.